Witajcie, z tej strony Magdalena i zapraszam Was na dwudziesty pierwszy odcinek serii Tajemnice Sailor Moon. Uwaga! Ze względu na politykę YouTube ten materiał przeznaczony jest dla osób powyżej trzynastego roku życia. Pharaoh ninety i Mistress Nine, jedne z najbardziej tajemniczych i mrocznych postaci w sailorkowym uniwersum. Skąd się wzięli i kim tak naprawdę byli? Ark znany w mandze jako Mugen Infinity to trzeci łuk fabularny historii będący trzecim sezonem anime w latach dziewięćdziesiątych znanym jako Sailor Moon S. Ark powrócił także jako trzeci sezon serii Sailor Moon Crystal i chociaż wrogiem w tym arku jest Bractwo Śmierci, o którym już wspominałam w odcinku dwunastym, dzisiaj przybliżę Wam postać dwójki głównych antagonistów. Pharaoh ninety przybył na Ziemię wraz z burzą, która na lata przed głównymi wydarzeniami zniszczyła laboratorium profesora Tomoe. Piorun doprowadził do pożaru, w którym zginęła żona profesora, a córka Hotaru została poważnie ranna. Podczas ataku ucierpiała również Kaori Naito, asystentka profesora oraz sam profesor. Oboje za sprawą uderzenia pioruna zostali zainfekowani jajami daimonów, czyli potworów, które były później tworzone przez Bractwo Śmierci. Pharaoh ninety przybył na Ziemię z galaktyki Tau, na której mieściła się planeta Tau, gdzie Pharaoh ninety dotychczas egzystował. Dlaczego przybył na Ziemię? Odpowiedź mimo wszystko nie jest taka prosta. Oczywiście przyciągała go moc srebrnego kryształu, którą chciał przejąć, jednak nie tylko. Pragnął zawładnąć Ziemią i uczynić z niej swoją nową planetę. By to osiągnąć, potrzebował olbrzymich ilości energii, którą czerpał od zainfekowanych ludzi oraz kryształu Taioron. Sam kryształ był niezwykle intrygujący. Był to przedmiot o niezwykłej mocy, wypełniony energią galaktyki Tau. Kryształ zaczął tracić swoje właściwości, co osłabiało Pharaoh ninety, dlatego potwór zaczął karmić się ludzką energią. Co ciekawe, zanim profesor Tomoe dał mniejszy z nich swojej córce, kryształ należał do jego żony, Keiko. Skąd owy przedmiot wziął się na Ziemi przed burzą, z którą przybył wróg? Jak wiemy, Soichi Tomoe został wyrzucony z kręgów profesorskich przez nielegalne eksperymenty, więc możemy przypuszczać, że podczas jednych z jego badań profesor nawiązał kontakt z innym wymiarem. Jako dowód tej tezy możemy uznać scenę, w której jedna z wiedźm, Vilui, pokazuje Ami Mizuno eksperyment zawierający miniaturową wersję obcej galaktyki. Pharaoh ninety wraz z całą swoją świtą zamieszkał w podziemiach Instytutu profesora Tomoe i oprócz opanowania Ziemi przez swe moce, pragnął, by jego galaktyka zajęła miejsce Mlecznej Drogi. Jak wiemy, plany pokrzyżowała mu przebudzona Sailor Saturn oraz Sailor Moon, która levelowała Super Sailor Moon. Kim więc był Pharaoh ninety? Jedną z form chaosu. Jego egzystencję można wytłumaczyć w taki sam sposób, jak istnienie Neheleni, Królowej Metali czy Mędrca. Żył, ponieważ przebudziła go moc srebrnego kryształu iluzji, lecz koniec końców został pokonany.
Kim zatem była Mistress Nine? Czyżby także jednym z wcieleń chaosu? Otóż nie. Mistress Nine egzystowała w ciele Hotaru po tym, jak Soichi Tomoe wszczepił jajo daimona swojej córce. Mistress Nine nie była jednak zwykłym demonem. Była partnerką Pharaoh dziewięćdziesiąt i niezwykle potężnym wrogiem. Będąc wewnątrz Hotaru od czasu do czasu dawała o sobie znać, jednak w pełni przebudziła się w chwili, w której odebrała Chibiusie jej broszkę ze srebrnym kryształem iluzji. Przybrawszy swoją ziemską postać, mówię ziemską, gdyż nie wiem, jak wyglądała mieszkając na planecie Tau, połyka srebrny kryształ i pragnie połączyć się z Pharaoh dziewięćdziesiąt. Uniemożliwia jej to dusza Hotaru, która odbiera jej kryształ i zwraca go Chibiusie. Mistress Nine wciąż walczy z uwięzioną wewnątrz Hotaru, odbiera hostię Sailor Jupiter, Venus, Mars i Mercury, ale gdy również traci owe moce, a dusza Hotaru ostatecznie opuszcza opętane ciało, przemienia się w potwora. To powoduje ostateczną śmierć dziewczynki, jednak Mistress Nine sama nie wychodzi na tym najlepiej. Cierpi wciąż wzrastając i zwiększając swoją moc, aż w końcu zostaje wchłonięta przez Pharaoh dziewięćdziesiąt. Była więc niczym innym jak demonem najwyższej klasy. Czytając mangę miałam wrażenie, że Mistress Nine i Pharaoh dziewięćdziesiąt byli jednymi z najgroźniejszych wrogów Sailor Senshi. Obcy, którzy przybyli z odległej galaktyki, przerażają swoją mocą i brakiem jakichkolwiek ludzkich cech. Nie da się jednak ukryć, iż ich postacie były jedynie tłem dla wojowniczek zewnętrznego Układu Słonecznego, które pojawiły się w tym arku. Należy wspomnieć, iż w tym przypadku największą różnicą między starym anime a mangą czy serią Crystal był obiekt pożądania. W starej serii Mistress Nine potrzebowała nie srebrnego kryształu iluzji, ale świętego Grala, by móc przywołać na ziemię Pharaoh dziewięćdziesiąt. Również w pierwszym anime właściwym imieniem Mistress Nine był Mesjasz Ciszy. Osobiście uwielbiam Mistress Nine i Pharaoh dziewięćdziesiąt. To przerażający, silni wrogowie, którzy kierowali się wyłącznie żądzą władzy i pragnieniem przejęcia ziemi dla siebie. Nie posiadali przeszłości, do jakiej przywykliśmy za sprawą Neheleni czy Beryl. Było to zło w swojej najczystszej postaci. To wszystko w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zapraszam na Facebooka, Instagrama i Twittera. Zachęcam do komentowania, subskrypcji oraz kliknięcia w dzwoneczek. Do usłyszenia!